Już wakacje się kończą i znowu szkoła ta zapuka do drzwi. Wiem, nie chcesz tam iść, już jest plecak kupiony i piórnik też. Wszystko znów zaczyna się. A, mamo, boli mnie głowa, nie mogę dzisiaj iść.
Dziecko, już nie wymyślaj. Ja nie nabiorę się.
No i co tutaj zrobić? Dziś sprawdzian jest z Polaka. O Boże, nic nie umiem. Siedzę w ławce i spokojnie odliczam dni do początku wakacji, choć dopiero skończyły się. I znowu słyszę wyciągnąć kartki. Dzisiaj was pytam z ostatniej lekcji. Znowu i kolejna jedynka wpadnie do mojego e-dziennika. Módlmy się, by na matmie zastępstwo nam wypadło. Znowu szkoła zaczyna się nam. Biedne życie ucznia.
Czy mam zadzwonić?
Idź po matkę do dyrektora, zaraz wstawię ci pałę. Jak rozprawki mi nie dasz na jutro osiem stron ćwiczeń i lektura ma przeczytana też być. A. Siedzę w ławce i spokojnie odliczam dni do początku wakacji, choć dopiero skończyły się. I znowu słyszę wyciągnąć kartki. Dzisiaj was pytam z ostatniej lekcji. Znowu i kolejna jedynka wpadnie do mojego e-dziennika. Módlmy się, by na matmie zastępstwo nam wypadło. Znowu szkoła zaczyna się nam. Biedne życie ucznia.